Assalamu alaikum. Często muzułmańskim kobietom trudno jest zrozumieć, dlaczego nie są w stanie odprawiać salah, rytualnej modlitwy, przez mniej więcej tydzień. Wiele może uważać, że jest to dla nich ograniczenie ze względu na ich płeć. Inne mogą to źle zrozumieć i sądzić, że nie mogą angażować się w żadne islamskie działania podczas trwania miesiączki. Po prostu tak nie jest. Wiele kobiet cierpi na skrajne skurcze, obfite krwawienia, nudności, bóle głowy i inne dolegliwości podczas cyklu. To naprawdę znak miłosierdzia Allaha Wszechmogącego Subhanahu wa Ta'ala, że w tym czasie jesteśmy zwolnione z modlitwy. Znam więcej niż jedną siostrę, która nie byłaby w stanie wykonać fizycznych obowiązków modlitwy podczas swojego cyklu. W hadisie opowiedzianym przez Abu Saida al-Khudri i Abu Huraira prorok powiedział: nie ma zmęczenia, choroby, smutku, zranienia ani cierpienia, które dotknęłyby muzułmanina, nawet gdyby było to ukłucie, jakie otrzyma od ciernia, którego Allah nie potraktowałby jako pokuty za niektóre z jego grzechów. Kiedy muzułmanka czyta ten hadis, powinna być usatysfakcjonowana, że Allah Wszechmogący Subhanahu wa Ta'ala nie jest wobec niej niesprawiedliwy, po prostu dlatego, że wie, że przez dni menstruacji ma zostać nagrodzona za cierpliwość w zmęczeniu, którego doświadcza. Zostanie nagrodzona tak, jakby wykonała wszystkie swoje religijne obowiązki bez żadnej straty. Z drugiej strony islam nie wymaga od muzułmanek, aby w tym czasie porzucały swoją duchowość lub poszukiwanie wiedzy islamskiej. Chociaż prawdą jest, że nie może odprawiać rytualnych modlitw, tawaf, okrążeń Kaaby i postu, jednakże nie zabrania się jej słuchania nagrań Koranu lub słuchania tego, jak ktoś inny go recytuje. Nadal może się modlić poprzez dua i chwalić Allaha subhanahu wa ta'ala, czy wykonywać zikr. Nic też nie stoi na przeszkodzie, by czytać tłumaczenia Koranu, islamskie teksty poza Koranem, łącznie z hadisami.